Dzień dobry wszystkim. Same winerki dzisiaj. Poniedziałek wielkanocny. Wszystkiego dobrego na święta dla waszych rodzin. Zdrowych, pogodnych. Ostatni dzień świąt, ale udanego świętowania jeszcze wszystkim życzę. No i coś tam latają winereczki. Wczoraj nagrywałem film dla was, ale tak nagrywałem, że się nie nagrał. Było pochmurno rano i nic nie widziałem. Ale wczoraj zamojskie mi ładnie polatały, nagrałem właśnie zamojskie dla was, ale dawały mocno wysoko, także nic tam się nie nagrało. Przy największym powiększeniu jakieś tam małe punkciki dopiero było widać, także nie było sensu wrzucać tego filmu. A dzisiaj puściłem same winerki. Także chodzą. O, zamojszczaki tutaj i maściuchy. Dobra, bo te widzą, że latają, to już wypuszczę je. No chodźcie. No. Takie. A winery tutaj.
O, tu zamojszczaki na desce lotowej. O, a winery, o, no bombę z góry dają. Chyba wiosna w końcu. Coś tam trochę kwitnie jeszcze. A tu wiosnę słychać szum ptactwa. Dobra. Także udanego świętowania wszystkim i do następnego.